W najbardziej newralgicznym momencie, teraz czy nie teraz, pozostawać jak najdłużej. Im dłużej jesteś w takim środowisku, tym lepiej tam się czujesz, tak? Czujnie, bo każdej chwili może iść ciosem ci trafię, tak? Hop, tak jest. To cały czas przodu, jak on będzie bił hop, to będzie można go łapać, jak będziesz blisko, a nie bądź za daleko. O, właśnie. Jeszcze przyspiesz, jeszcze przyspiesz. Syntagen Laboratories, najlepsze BPC 157, które chroni mnie przed kontuzjami. Invette Holding Group, agencja marketingu internetowego, która wspiera mnie w biznesie.
Co tam, Rychu Peja?
Czy wyjedzie, a może tutaj wyjechał przecież.
Co tam, Rychu Peja, ćwiczysz?
Dobrze, gdzieś piszę po prostu się dzieje.
Czy przyszedłeś spalić kolana?
<laughs> Ale nie, ale patrz, ale patrz.
Ale czemu jak jest już torbę, kurwa?
Normalnie wziąłeś torbę.
Ale nie, był gotowy trenować, patrz. Powitanie do kamery jest już niepotrzebne, bo widzę, że zrobiliście wszystko.
Ale nie. Jak to się robi?
Nie, no to jest, wiesz. Dobra, a teraz bardziej na poważnie, bo były śmiechy, chichy, to ja muszę tutaj przedstawić miejsce, do którego dotarliśmy, nie?
Pokazał. No, no.
Bo ja chciałem zrobić fajne przywitanie, ładny początek, dawno się ze swoimi subskrybentami.
A, okej. No. Subskrybentami, ja myślę, że ze mną, ja rękę wystawiam, chłopie.
No zaraz się z tobą przywitam, ale najpierw się, wiesz, najpierw się przywitam ze
Jaki chłop! Rozumiesz? Jesteście ważniejsi od przyjaciół. <laughs>
<laughs> No i właśnie, i tym samym się przywitać was, witać Bartka.
Siemano.
Siemano.
Dobrze cię widzieć.
KO Gym 69.
Tak, 69.
69, bo jest to adres jaki?
Nie, bo jest to bliska mi po prostu liczba.
Liczba, <laughs> no.
<laughs>
Bo to tylu Bartek umie liczyć, no. I <laughs> A tak naprawdę co?
Dokładnie tak. No.
W ogóle mamy dzisiaj tripa, bo jesteśmy w drodze przez Wrocław, a później lecimy do Warszawy, ale skoro jesteśmy we Wrocławiu, to się na tym skupmy. Bartek otwiera nie nowy klub, tylko nową filię.
Nową, tak, nową, drugą lokalizację, tak, tak, tak.
Bartków dwóch, Batrów dwóch. Batrów dwóch.
No. No i to w sumie na tyle, nie?
Jak tam? No i tyle chyba, nie?
<laughs>
Ogólnie pokrótce za chwileczkę polecę, poprowadzę seminarium, a przede mną już byli, przecięliśmy się, Michał Matera nam przed chwileczką uciekł, ale jeszcze Różal jest w środku, ciężko pracuje?
Jest otwarcie i od czystego, no, tak. Tak, jest. Tak jest, no. Bardzo dziękuję, że przyjechałeś od razu na otwarcie. Nie, mamy takiego szampana, wiesz, tak rzucał, tak wiesz, rozbijał, nie?
Polecam się na przyszłość. No dobrze. Dobrze, przywieźliśmy też coś od siebie to na wymianę.
Ale takiego taniego, bo to taki, to jeszcze nie taka sieciowa, wiesz, taki tani szampan.
<laughs> Tak. Tak, bo to już jest sieciówka już, tak? Teraz już prowadzi sieciówkę.
Michelangelo. No bo dwie? No to już jest sieciówka, nie?
Dwie czy od trzech?
Dwie, no tak? O kurde, dobra.
No nie wiem, no, jak są trzy osoby na policji, już jest grupa, wiesz.
Chowamy!
Dwie to nie jest grupa.
Chowajcie tego szampana!
Dwie...
Chowajcie tego szampana!
<laughs> Myślałem, że to jest tak jak właśnie, wiesz, z grupą przestępczą zaczyna się od trzech osób, a nie, no.
No, o trzech, tak? Okej, no to nie.
Ogólnie wiadomo, że jest Peja.
Rychu Peja przyjechał też zaśpiewać tu koncert.
No, także widzę, że sama śmietanka towarzyska przyjechała.
Rychu.
W ogóle Peja był w gotowości trenować, wziął torbę, wziął rzeczy, ale go reszta kompanów podróży wyśmiała i odpuścił, wiesz, nie?
Tak. Torbę. Tak. Tak.
Nie czaskaj tą gapą.
Yeah. <laughs> Dobra.
Kurwa, można mówić w kółko to samo.
Chodźcie, idziemy.
Dobra, idziemy, bo wiesz.
Nic mądrego tutaj już widzę się nie wydarzy.
Upychasz pierwszego prostego, bum, bum, high, hop, noga, bum. Można tym zaskoczyć, tak jak mówiłem, już na tym zmęczeniu, gdzie obydwoje jesteśmy zmęczeni, bo paradoks polega na tym, że zwróćcie uwagę, ci co walczyli tam, dużo walczyli, nie są mieli 2 czy 3 walki. Jak się przygotowujemy do walk, robimy sparingi, na sparing robimy po 10, po 15 rund. Kto walczy w MMA to 5-rundowe, kto w Taju w K1 to 3-minutowe. A jednak wchodząc do tej walki już mamy coś zabrane, tak? I im walka dłużej trwa, no to normalnie prądu mamy mniej. I właśnie wtedy, na spokojnie, wtedy te patenty, tak? Oszukać, to co oczywiście wykonywaliśmy, tak jak mówiłem, to jest element, bo to wszystko można sobie wpleść w dowolną akcję. Można gdzieś tam po zwodzie, można wskoczyć akcją, tak? Cyk, na odchyleniu te haje. Najgorsze jest to, jak będziecie wykonywać bez przygotowania, tak? Gdy nie macie oddechu, gdzieś tam machniecie i tak dalej. <clears throat> Właśnie najważniejsze jest to, żeby do końca trzymać tą zimną krew i zaskoczyć, tak? Z mojej strony to wszystko, bardzo fajnie mi się pracowało z wami, fajnie się czuję. Mam nadzieję, że wam się podobało.
Ostatni już segment, ale nie.
Na najlepszych się czeka podobno, tak?
Ale mi się wydaje, że warto było czekać. Tomasz Sarara. Wielkie brawa.
O, dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, z racji, że jesteście po przynajmniej jednej jednostce chyba treningowej, jak się nie mylę, to ja w ogóle swoją drogą naprawdę nie trawię klasycznych rozgrzewek i to również chciałem wam zaproponować, bo stwierdzam, że chyba nie przyjechałem tutaj też po to, żeby prowadzić pół godziny gimnastyki korekcyjnej. Tylko jeśli jesteście rozgrzani, to proponuję, żebyśmy od razu brali sprzęcior i dobieramy się dwójeczkami. Ja zadam oczywiście parę takich wdrożeniowych ćwiczeń adaptacyjnych do tego, co finalnie chcę zrobić, ale pokrótce. Sprzęcior i dobieramy się dwójeczkami. Mam pomysł na parę przejść z obrony do ataku, ale żeby też się trzymać odpowiedniej chronologii z obrony do ataku, więc najpierw zadbajmy o dobrą obronę, a dopiero później, jak będzie dobra obrona, pogadamy o tym, w jaką pozycję przyjętą przy ostatniej fazie uderzenia można wykorzystać pod ciosy kontrujące. Dawaj, delikatnie przyspiesz, hop, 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 hop. Bij zawsze we mnie, w środek. Nie pomagacie sobie, kiedy ja będę bił ciosy po krzyżu, druga osoba zamknie oczy i uwierzy w swoją rewelacyjną obronę, a tak ona ma nie wyglądać, dobra? Pomagacie sobie w ten sposób, że ja potrzebuję dostać taki punkt odniesienia, na ile głęboko muszę się wychylić, żeby być bezpiecznym, ale też nie przesadzić z tą głową gdzieś rzucaną faktycznie od ściany do ściany. Tak, hop, delikatnie, jedziemy, płynie. Hop, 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 hop. Troszkę płyniej, o właśnie, pół tempa szybciej ode mnie, pół tempa szybciej ode mnie, tak jest. Bardzo, bardzo dobrze, hop, hop.
Zacząć od bardzo spokojnego tempa i delikatnie, delikatnie przyspieszać, ale bardzo delikatnie róbcie to przede wszystkim technicznie. Dawaj, daj ciosy, hop, hop, hop. Dobra?
Kurwa, rzeczywiście.
Tempo. Patrz. Chcę, żebyś jesteś tu, ja chciałem, żebyś był tu, lekko wychylony do przodu, dobra?
Dobrze, bardziej frontalnie.
Patrz. Patrz, bo właśnie chodzi o to, żebyś był cały czas gdzieś tu. Hop, prosto we mnie, hop, hop, a nie to, hop, hop, widzisz? Nie to. To cały czas przodu, jak on będzie bił hop, to będzie można go łapać, jak będziesz blisko, a nie bądź za daleko. O, właśnie. Jeszcze przyspiesz, jeszcze przyspiesz. Bardzo dobrze, o właśnie. 5, 4, 3, 2, 1, zmiana, druga osoba, od razu nie ma przerwy. Hop, hop. Dawaj za mną luźniutko, hop, od lewej, no hop, hop. Duże tempo, może zrobić trochę wolniejszym, nie? Hop, bum. Większość osób, hop, bum. Wszyscy się mega cieszą, podniecają, że to fajnie wychodzi na tarczy i macie rację, wychodzi tylko i wyłącznie na tarczy. I patrzcie się, w odróżnieniu od tego, co było tu, tylko i aż, nie? Tu przede wszystkim go nie trafiam, co stanowi dość duży problem w sportach walki, że kogoś się nie trafia, ale będąc tutaj, akurat on jest w polu rażenia, kiedy wraca bardzo wolno lewą ręką, bum, to prawy krzyżyk, jak widzicie, bo ja zdążę skrzyżować prawą rękę nad jego wracającą lewą. Więc tak naprawdę dokładamy cios, ale ja cały czas będę chciał, żeby pełna koncentracja była w tym, jaki jest kierunek zejścia, tak? Hop, tu, trafię we mnie. Za każdym razem hop. Lewym uchem bliziutko. Idzie prawy krzyżyk. Pokażesz mi akcję? Może jeszcze nie będę walił w początku, ale tak, daj mi tarczę na prawy prosty. Kiedy ja prawy prosty, bum. To umówmy się, ja bardzo wyraźnie przenoszę, strzelam, że z 70% ciężar ciała jest na lewej, 30% może jest na prawej. Dzięki temu ja naprawdę wykorzystując tą pozycję, wykorzystam to, że jestem w stanie podnieść prawą nogę i kopnę sobie kopnięcie, jak sama nazwa mówi, z naskoku. Czyli będę mógł odepchnąć się lewą nogą i kopnąć lewą nogą. Uważajcie, bo skoczę gdzieś tam. <laughs> Taka sprawa. Żartowałem, ale finalnie chodzi o to, że im dalej skoczę, tym mocniej kopnę. Żeby było bardzo prosty tok rozumowania. Im mocniej się odepchnę, tym dalej skoczę. Im dalej skoczę, tym mocniej kopnę. Oczywiście nie będę chciał kopać mocno, ale po prawym prostym ja nie muszę teraz sugerować, sprzedawać tego przekroku, który jest potrzebny, ale mimo wszystko jednak coś za coś. On będzie bardziej widoczny, tylko ja teraz z racji, że jestem w stanie podnieść prawą nogą, to skaczę bardzo odważnie, w prawą stronę z mocnym wewnętrznym low kickiem, który będzie piekielnie mocny, a na pewno niewidoczny. Ja bardzo dużo lubię takich nieszablonowych technik, właściwie takich, jakkolwiek to nie zabrzmi, nietechnicznych, choć uważam się za maniaka techniki, to uważam też, że Taka surowa jedna jedyna technika dla każdej sytuacji po prostu jest nieodpowiednia. Dlatego przede wszystkim dużo bardziej stosuję kopnięcia sytuacyjne niż techniczne. Nie potrzebuję, żeby coś ładnie wyglądało, potrzebuję, żeby coś przede wszystkim działało, tak? Więc jak się ze mną zgadzacie, to możemy polecieć tą akcję. Jak się nie zgadzacie, to do domu, dobra? Do czego to mówię? Przykład. Często jest tak, że z rywalem stoję blisko, a mimo wszystko chcę kopnąć prawego lowa. Gdybym otworzył książkę do low kicków, nie wiem, na 38 stronie i poczytał, że low kick to jest tak. Praca na nodze podporowej, wyciągnięcie kolca biodrowego do przodu, jest to kopnięcie okrężne. Z całej rodziny tych round kicków, low, middle, high, no i to jest ta najniższa strefa. I ja stoję tutaj, no i patrzę, jak ma wyglądać low kick, no i go tak strzelam. Tylko że problem polega na tym, że on nie działa. I dlatego sama nawet nazwa tego kopnięcia jest anty-lowem. To, co chcę pokazać, to jest anty-low, czyli totalne zaprzeczenie techniki. I to są moje propozycje, że jeśli mocno ugnę nogę podporową, na której stoję, to się automatycznie biodra cofają i ten kolec biodrowy, o którym wspominałem również, tak? I z takiej niewygodnej pozycji jestem w stanie gdzieś tutaj kopnąć takiego właśnie szczura. Są podpowiedzi, możecie to robić jak chcecie, jak komuś wygodniej, to może stać na uszach i to kopać. Ja podpowiadam na tyle, że stoję bliziutko, tak? Bum! I faktycznie jestem w stanie się hop, wkraść tutaj pod bum, dwójeczkę. Jak widzicie, taki totalny złamas, tak? Cofam dupsko, hop, hop, hop. Stojąc bardzo blisko, hop, hop. Dawaj, oddaj mi, żeby nie było, że tylko przyszedłem sobie pokopać. O, bardzo dobrze, tak. Hop. I pamiętajcie, bo też wam przyglądam. Powiedziałem, że jest to ćwiczenie na reakcję. I ciężko jest mi uwierzyć, że ktoś trenuje reakcję, jak sobie stoicie naprzeciwko siebie i co półtorej sekundy właściwie akcja. On nie reaguje, bo może sobie myśleć o tym, co będzie dzisiaj jadł na obiad, ale tak zrobi każdą akcję w tempo. Dużo bardziej mi zależy na nieregularnych odstępach czasu. I to jest taka mega niekomfortowa pozycja, z której każdy szybko chce uciekać. Bije, żeby go po prostu nie denerwować, że on się denerwuje. To jest właśnie finalnie, żeby w takiej najbardziej newralgicznym momencie, teraz czy nie teraz, pozostawać jak najdłużej. Im dłużej jesteś w takim środowisku, tym lepiej tam się czujesz, tak? Czujnie, bo każdej chwili może iść ciosem ci trafię, tak? O, tak jest. O, bardzo dobrze. Nie śpij. <laughs> Dobra, jedziemy. Prawy antylow na lewy prosty. Moja reakcja na twoje kopnięcie ma ciebie skrzywdzić, a nie mnie. Na razie jeszcze nie pokażę to, co zrobię. Pokazuję ci wewnętrzną część stopy, którą bardzo nisko podnoszę nad ziemią. Automatycznie prawdopodobnie kopniesz tutaj w kolano. I druga rzecz, ja obracając do ciebie stopę w ten sposób, blokuję nogę w stawie biodrowym. I w tym momencie ty mnie już nie przestawisz się w prawo, tak jak było to wcześniej, kiedy palce miałem skierowane do ciebie, robiłeś to bez najmniejszego problemu. Chciałbym, żebyś poczuł to miejsce tak, że jak kopniesz, to jak kopniesz w kant ściany. To każdy wie, jak to jest nieprzyjemne. I finalnie masz tak to skończyć. Dawaj prawego loła, bum, jeszcze raz. Bum, jeszcze raz. Coś to możesz mocniej, tylko to chodzi o to, żebyś sam o siebie zadbał. Bum, o właśnie. Bum. Dawaj trochę odważniej, bum. Trochę mocniej, bum. Jeszcze raz. Bum. O, jeszcze raz. Bum. Boli? Ma boleć.
Idealne ćwiczenie do tego, żeby się nauczyć rozróżniać ciosy szybkie od mocnych, bo jeśli cios ma być maksymalnie szybki, to pewnie nie będzie maksymalnie mocny, tak jest taki siłowy, który próbujemy zrobić knockout, więc tutaj stawiamy na serię bicie, im szybciej, tym lepiej. Bardzo prosta akcja. Dwa proste, sierp prosty. Pokaż mi taką akcję. Lewy, prawy, lewy sierp, prawy prosty. Lewy, prawy, sierp prosty. Tak jest. Kiedy powiem raz, to bijesz raz tą akcję. Kiedy powiem dwa, bez żadnej przerwy bijesz dwa razy z rzędu tą akcję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Ręce wysoko. Ostatnie powtórzenie mocno krzyczysz. Wrzeszczysz, pierdzisz, dawaj, dawaj! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, oddycham. Uwaga, schodzimy w dół, żartowałem. Uwaga! Raz! Dobrze! Dwa! Stoimy w miejscu, nie chodzimy. Trzy! Raz, trzy, trzy.
Ja bardzo dziękuję. Jak zawsze świetnie. Tomek już drugi raz w KO Gymie. Tym razem na drugiej lokalizacji, na nowej. Jak się podoba?
Bardzo się podoba, bardzo się podoba.
Okej.
Właściwie tutaj trochę Bartkowi pozazdrościłem, że już druga filia, a my w Krakowie się nie możemy rozwinąć, ale zajebiście mi się bardzo podoba, fajne uzupełnienie, bo na dole jest to do treningu siłowego, u góry jest coś ważniejszego, nie? Także pamiętajcie, że bardzo mi się podoba, bardzo mi się podoba i w ogóle bardzo mi się podobało seminarium, za które chciałem bardzo podziękować za...
No to super. Wielkie brawa.
Chciałem podziękować za zaangażowanie, za duże zaangażowanie, za zajebistą, fajną atmosferę, bo inaczej bym tutaj przede wszystkim nie przyjechał. Ale jak przyjeżdżam do Bartka, to raczej o te dwie rzeczy się nigdy nie martwię, nie?
Tak jest. Nie zrobiliście wstydu.
<laughs>
Nie? Oczywiście o moim klubie mówię. Dobra, okej. <laughs> Jeszcze raz bardzo dziękuję, wielkie brawa. Dziękuję, Tomek. Super. Nie.
Polecam się na przyszłość, tak.
No i co? Chwila dla fotoreporterów.
Jak wiecie, kanał ten prowadzę w różnych odsłonach i mieliśmy Sarara Team on Tour, byli zapraszani goście, były moje wypowiedzi na różne tematy, bardziej lub mniej się mogliście ze mną w tym wszystkim zgadzać i możemy śmiało powiedzieć, że faktycznie Sarara Team on Tour to właściwie będzie tego typu odcinek. Z dużą przyjemnością mieliśmy okazję tutaj odwiedzić Bartka Batrę w jego nowej filii, która zrobiła na mnie duże pozytywne wrażenie. Zawsze pozytywna atmosfera i dobry klimat właśnie w trakcie prowadzenia seminarium, fajni goście, no bo tylko na króciutki moment zdążyliśmy się z Michałem Materlą przeciąć i również z Marcinem Różalskim, który kończył swoją sesję treningową. Ja właśnie w tej chwili zaczynałem. Ale nie ukrywam, że to samo otwarcie w ogóle było bardzo fajne, było interesujące dla ludzi i z podobnego elementu chyba będę chciał tego Bartka troszeczkę podpatrzeć, bo chyba za tydzień 15 października, mam nadzieję, że wyrobimy z tym terminem, dlatego tak bardzo się jeszcze wzbraniam z tym, żeby podać to jako oficjalną datę, bo nie wiem finalnie, czy na 100% zdążymy, ale każdy kolejny dzień przybliża nas, daj Boże, do tej daty, jest 15 najpóźniej, 7 dni później, 22 października robimy swoje otwarcie klubu. Powiedziałem robimy, bo robię to razem z Norbertem Cabą, z Divim, moim kolegą, moim przyjacielem, moim również drugim trenerem. Robimy to na ulicy Zakopiańskiej 72D w Krakowie. Ten adres znany Wam był wcześniej z dużego centrum crossfitowego, które zostaje na miejscu. Po prostu łączymy niejako siły i sobie tam dobudowaliśmy dużą antresolę z 270-metrową salą z ringiem świetnie wyposażoną. Was na to wydarzenie Was również zapraszam. Myślę, że również na ostatniej prostej będę chciał zaprosić ciekawych gości i na bieżąco bądźcie w social mediach, bo myślę, że takie informacje do Was również dotrą. Dniówki oczywiście nie jest koniec, wydaje mi się, że będzie koniec chyba pierwszej części naszego właśnie wyjazdu on tour, no bo w tej chwili przełączamy się na Warszawę, tam się dzieje gala The Work, którą za chwileczkę komentuję wraz z Mateuszem Kaniowskim. Pojawiło się parę nowych, ciekawych nazwisk w tej organizacji, także co, także jak widzicie, dzieje się sporo. U mnie cały czas się dzieje sporo, tylko może dlatego też zniknąłem ostatnimi czasy z racji właśnie pełen fokus na otwarcie klubu, na pilnowanie biznesu, a to niekoniecznie musi być na tyle interesujące, żeby to przedstawiać w kamerze. Oczywiście samego otwarcia będziemy robić na pewno jakiś fajny, fajny materiał. Wracamy do gości, wracamy do YouTube'owania, wracamy do życia na pełnych obrotach. Siemanko, dziękuję za dzisiaj.